Cześć, witam Cię w mojej przestrzeni kart Tarota. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład kolektywny. Jeżeli czujesz, że ten przekaz nie odnosi się do Twojej sytuacji życiowej, to po prostu może nie być dla Ciebie. Proszę, nie dopasowuj tego przekazu na siłę do siebie. Ja zrobię tutaj dzisiaj rozkład dla osób spod znaki wagi. Waga, waga. Co idzie w miłości na jesień 2024? Waga. Waga. Co idzie w miłości dla osób spod znaku wagi? Tutaj się pokazuje, że wagi skupione są troszkę na jakimś smutku, na wspominaniu czegoś z przeszłości, co być może utracili tutaj w miłości, w relacji jakiejś. Także troszkę są takie smutne, takie rozżalone, ale jakby wkrótce opanują ten stan i będą mogły rozglądać się za czymś nowym, szukać jakichś nowych dróg, po prostu mieć na uwadze coś nowego, coś pomyśleć po prostu o jakimś swoim następnym kroku, następnym działaniu. Waga. Co idzie w miłości? Waga. Waga. Co idzie w miłości? Waga. Czyli wagi być może przerobiły jakieś emocjonalne problemy, które może ciągnęły się z przeszłości. W tym momencie to jakby znają prawdę, pokonały jakiś próg emocjonalny w sobie. W zasadzie są na dobrej drodze i tak jakby zmieniły myślenie w tym temacie. Mają jakby nowy pomysł. No, na nowo w ogóle mentalnie widzą tą swoją sytuację i w zasadzie czują się jak mag, że są w stanie jakby zamanifestować w swoim życiu, co praktycznie na czym skupią swoją mentalną uwagę. I to jest taki jakby stan obecny, obecne nastawienie. Czyli widać tutaj dużo pracy mentalnej, którą wagi włożyły w swoim życiu, w swojej obecnej sytuacji. Jest jakby nowe myślenie, nowe nastawienie mentalne.
I nowe podejście jakby do siebie, po prostu zauważenie swoich mocnych stron, umiejętności kreacji, manifestacji i jakby kontroli nad swoim życiem. Widzą, że mają możliwość kontrolować swoje życie, praktycznie działać tak, jak w ogóle chcą. Czyli obecne nastawienie. Co tutaj mamy? No, to zmiana myślenia oczywiście dotyczy jakby podejścia do spraw miłości emocjonalnych, może do jakiejś relacji w ich życiu. Bo jest tutaj jakby w obecnym czasie jakaś relacja, jakaś współpraca z kimś i jakby rysuje się jakby nowy początek tutaj. Jest nowe działania około jakiejś relacji i to rzeczywiście wskazują na miłość, na taką właśnie relację emocjonalną. Także w tym momencie wagi skupiają na czymś swoją uwagę, na jakiejś relacji. Myślą o tej relacji, manifestują w tej relacji i jakby przejmują kontrolę. Co idzie do wagi w miłości? Co idzie do wagi w miłości w najbliższym czasie? Co idzie do wagi w miłości? Jest na pewno początek jakiejś relacji. Albo kontynuacja obecnej relacji, albo w ogóle jakaś nowa relacja miłosna. Jest tu ktoś, kto do Was zmierza, jakiś czarujący, energiczny, namiętny mężczyzna. Jedyny problem mogą stanowić jakby wasze własne ograniczenia, wasze własne doświadczenia, które tu jeszcze, wasze mocne granice, które stawiacie, które ewentualnie mogą tu trochę przeszkodzić w doświadczaniu tej miłości. Ale zobaczmy, jeszcze dołożę kart.
To może w tym rycerzu buław to możecie być również wy, że macie tu po prostu na widoku jakąś relację i odważnie w tą relację wchodzicie lub macie zamiar wejść. Ta relacja was ekscytuje, pobudza was do działania. Czyli jest tu relacja w najbliższym czasie lub kontynuacja tej poprzedniej relacji, która tu w obecnym stanie jakby nam się już zarysowała. Jedynie to, że macie w sobie po prostu pokonać jakieś ograniczenia, które być może jeszcze wychodzą z waszych poprzednich doświadczeń, bo tam pokazało się 5 kielichów, czyli jeszcze jakaś pamięć o jakiejś utracie, stracie, jakiejś relacji czy kogoś. Także nie stawiajcie sobie żadnych jakichś przeszkód, oporów, po prostu starajcie się radośnie, w sposób taki radosny świętować to uczucie miłości czy tej nowej relacji. Także spotykajcie się, umawiajcie się, prowadźcie życie towarzyskie. Po prostu cieszcie się tym, co po prostu do was przyjdzie. I tutaj jeszcze zobaczę. Ewentualnie, jeżeli ten rycerz buław to jest ta osoba, która do was zmierza, to możecie zwrócić uwagę, że ta osoba troszkę ma takie ego, jest taka, tak chce przewodzić, tak chce grać pierwsze skrzypce. Być może wam się to może w pewien sposób nie podobać i trochę dlatego tu taki lekki opór stawiacie, ale jeżeli nastawicie się na radość, na przeżywanie takiej naprawdę, bycie w takim nastroju zabawy, świętowania, to praktycznie powinniście pokonać ewentualnie wszelkie jakieś opory, które tutaj mogą wam przeszkadzać lub stawać na drodze. Także wejdźcie to w sposób taki troszkę wyluzowany, na luzie i powinno tu być bardzo fajnych, dużo bardzo fajnych emocji. I taki jest przekaz dla wag. Mam nadzieję, że choć trochę było to pomocne. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.